Wszystkie czakramy niech będą w jednej linii. Postawcie płasko swoje stopy na ziemi, żeby ciało dostało taką informację, że nie uciekam, nie chowam się, nie boję się, że stoję twardo na ziemi. Jeżeli siedzisz w pozycji medytacyjnej, to poczuj swoimi pośladkami e, ziemię, matkę ziemię. Jeżeli się położysz, to zaśniesz, ale twoja sprawa, jeżeli chcesz, to się połóż. Ego usypia. O, jesteś, no to pracujemy, Joasia. Postaraj się teraz, żeby twoje stawy tutaj żuchwowo-skroniowe się rozluźniły, bo tutaj trzymamy taki, taki złość, taki zacisk z całego dnia. Poruszaj troszeczkę karkiem, rozluźnij trochę kark i szyję, nosimy przez cały dzień ciężary. I pozwól sobie, żeby napięcie, które jest twojego ciała, spłynęło do Matki Ziemi. Matka Ziemia wszystko przetransformuje, weźmie tą energię. Kto pracuje w ogródku i e, nawozi naturalnie, ten wie, że Matka Ziemia lubi takie naturalne energie i odwdzięcza się piękną obfitością, pięknymi kwiatami. Za mną łubiny, które nazrywałam, jadąc właśnie z Ełku e, z Madzią. Stanęłyśmy w polu pełnym łubinu i nazrywałam sobie łubinów i za mną teraz są te łubiny. Taka obfitość, więc, więc zdejmijcie te całe napięcie. Weź głęboki oddech do brzucha. Pozwól sobie wziąć ten głęboki oddech do brzucha, niech się w brzuchu to tam wypełni. I powolutku wydychaj to powietrze ustami. Jeżeli możesz, jeżeli, jeżeli umiesz, to postaraj się ten oddech wziąć aż do swojej e, miednicy, aż do swojego pasa miednicy i weź jeszcze raz głęboki oddech. Potrzymaj troszeczkę ten oddech i wydychaj go ustami. I oddychaj w czasie całej medytacji, bo oddech to jest połączenie ze światem, ze źródłem, to jest połączenie z Twoim życiem. A ja przeczytam trzy razy modlitwę i popracujemy naprawdę chwileczkę, popracujemy chwileczkę w naszej, w naszej przestrzeni serca, w naszym polu, z naszą intuicją, z naszą podświadomością. Dorotka, buziaczki, Proszę Boga, by umieścił swoją tarczę miłości i prawdy wokół nas na zawsze, tak aby tylko boska miłość i prawda zaistniały między Tobą a nami. Pozwalam mistrzom, nauczycielom i umiłowanym istotom naszym przekazywać przeze mnie informacje z jakiejkolwiek sfery pochodzą i mówić to, co pragną powiedzieć.
Proszę o zezwolenie strażników Kroniki Akaszy na odczytanie kronik dla nas i dostęp do wszelkiej informacji, na którą mam pozwolenie. Proszę Boga, by umieścił swoją tarczę miłości i prawdy wokół nas na zawsze, tak aby tylko boska miłość i prawda zaistniały między Tobą a nami. Pozwalam mistrzom, nauczycielom, miłowanym istotom naszym przekazywać przeze mnie informacje, z jakiejkolwiek sfery pochodzą i mówić to, co pragną powiedzieć. Proszę o zezwolenie strażników Kroniki Akaszy na odczytanie kronik dla nas i dostęp do wszelkiej informacji, na którą mam pozwolenie. Proszę Boga, by umieścił swoją tarczę miłości i prawdy wokół nas na zawsze, tak aby tylko boska miłość i prawda zaistniały między Tobą a nami. Pozwalam mistrzom, nauczycielom, miłowanym istotom naszym przekazywać przeze mnie informacje, z jakiejkolwiek sfery pochodzą i mówić to, co pragną powiedzieć. Proszę o zezwolenie strażników Kroniki Akaszy na odczytanie kronik dla nas i dostęp do wszystkich informacji, na którą mam pozwolenie. Kochani mistrzowie i nauczyciele, bardzo Was serdecznie proszę o poprowadzenie w tej medytacji, żeby ona służyła naszemu najlepszemu dobru, naszemu rozwojowi i aby była w czystości, w miłości i w pełnej łagodności i bezpieczeństwie. Proszę Cię, weź jeszcze raz głęboki oddech i wypuść powietrze powolutku ustami. I jeszcze raz. I bardzo Ciebie proszę, żebyś teraz przeniosła, żebyś się teraz przeniósł na miejsce swojej mocy, tam gdzie Ciebie teraz Twoja podświadomość przeniesie na Twoje miejsce mocy. Może to być jakieś miejsce w przyrodzie, albo może być to jakieś miejsce wymyślone, jakiś ogród marzeń, który jest tylko i wyłącznie Twój. I stań sobie na swoim miejscu mocy. I na tym miejscu mocy połóż rękę na sercu i poczuj bicie swojego serca. I poczuj, jak Twoje serce pulsuje życiem, jak krew i limfa przemieszczają się w Twoim ciele i jak wraz z Twoim sercem pulsuje Twoje miejsce mocy. I tak jak oddychasz, i tak jak serce Ci bije, to dokładnie tak jesteś. I możesz powiedzieć na głos: ja jestem. Jestem. Jam jest. Jesteś na swoim miejscu mocy. I Twoje serce bije. I tak jak Twoje serce bije, tak nadaje Twojemu ciału życie. Żyjesz. Oddychasz. Masz ciało. Masz swój rozum, swój układ nerwowy. I możesz teraz podjąć swoją decyzję o tym, że w pokorze i w swoim tempie i w swoim szacunku do własnego procesu podejmujesz decyzję o swoim własnym rozwoju duchowym i osobistym.
I tak jak twoje serce bije, i tak jak stoisz na swoim miejscu mocy, tak ty, tylko ty, bierzesz odpowiedzialność za swoje życie, za swoje czyny, za swoją sprawczość i za swoją kreację. I rozejrzyj się na swo- wokół swojego miejsca mocy i zobacz, jak zmienia się cała perspektywa, kiedy wiesz, że bierzesz odpowiedzialność i że ty decydujesz, że ty jesteś szefem, jesteś szefową swojego życia. I to od ciebie zależy, w którą stronę się ustawiasz. I teraz siłą własnej woli i miłością, która wypływa ci z twojego serca, ustaw siebie przodem do słońca, przodem do twojego światła, tak aby to światło, może to być słońce, oświetlało całą twoją buzię i całą, całą twoją sylwetkę. I ustaw się przodem do jasności, do tych jasnych, dobrych energii, do miłości. I pozwól sobie, aby to światło, to ciepło ogrzało ciebie. Najpierw twoją buzię, potem twoje ramiona, twoją klatkę piersiową, twój brzuszek i całe twoje ręce i całe twoje nogi. Aby twoje światło z oświecenia wynikające, z twojego źródła przeniknęło całe twoje jestestwo. I weź jeszcze raz głęboki oddech. I pozwól sobie z twojego, z twojego serca, które jest pełne światła i które jest pełne miłości, rozesłać też błogosławieństwo, dobre życzenia i miłość do wszystkich ludzi, którzy teraz razem z Tobą medytują w czasie tego live'a. I niech ta energia miłości zapisze się również na zawsze w naszym polu i będzie dostępna dla wszystkich, kto, kto później będzie odtwarzał tę medytację. I zobacz, że to od Ciebie zależy, jak bardzo zasilisz się światłem, miłością i ile światła i ile miłości wyemitujesz ze swojego serca. I pobądź chwilę w tym stanie, kiedy dzielisz się ze swojego serca miłością i kiedy też przyjmujesz miłość ze swojego serca, kiedy są pełne przepływy miłości w pełnym szacunku. I weź głęboki oddech.
I jeszcze jeden. I zapamiętaj ten stan. I możesz sobie tę medytację odtwarzać tyle razy, ile będziesz potrzebować. Ona jest w pełni bezpieczna, w pełni świetlista i ona ma służyć Tobie w celu Twojego przebudzenia, Twojej decyzji i Twojego wsparcia na ścieżce, na Twojej ścieżce. Ja zamykam dzisiejszą medytację. Dziękuję, dziękuję, dziękuję. Kocham Cię, kocham Cię, kocham Cię. Namaste zamknęłam. Z ogromną wdzięcznością i z miłością i z uśmiechem i z lekkością dzisiejszą medytację w polu Kronika Akaszy.